W tym zadaniu musimy ustalić, dla jakiego parametru m następująca funkcja liniowa f od x jest malejąca. Funkcja liniowa jest malejąca, jeżeli jej współczynnik kierunkowy jest mniejszy od zera, a współczynnik kierunkowy to jest liczba stojąca przy x. Czyli w tym przypadku naszym współczynnikiem kierunkowym będzie całe to wyrażenie m kwadrat minus 1. No i musimy napisać, że ta funkcja f od x będzie malejąca, jeżeli ten współczynnik kierunkowy, czyli m kwadrat minus 1, będzie ujemny, czyli mniejszy od zera. No i mamy taką prostą nierówność kwadratową do rozwiązania. Najprostszym możliwym chyba sposobem na jej rozwiązanie jest po prostu przeniesienie jedynki na prawą stronę. Otrzymamy wówczas nierówność m kwadrat mniejsze od 1. No i już w tym momencie można zauważyć, że jest ona spełniona tylko dla m'ów, które są mniejsze od jedynki i większe jednocześnie od minus jedynki. Jeżeli tego nie widać, no to trzeba spierwiastkować to równanie stronami. Pierwiastek z m kwadrat to będzie wartość bezwzględna z m, no i to ma być mniejsze od 1, a taka nierówność z wartością bezwzględną jest spełniona dla m'ów mniejszych od 1 i teraz m'ów większych. Znak się zmienia i liczba się zmienia na przeciwną od minus 1, czyli ostatecznie możemy napisać, że m należy do przedziału od minus 1 do 1. Można było również tą nierówność kwadratową rozwiązać, rysując wykres funkcji kwadratowej o wzorze m kwadrat minus 1. No i może to zróbmy jeszcze właśnie w taki sposób. Musimy wyznaczyć miejsca zerowe tej funkcji kwadratowej, czyli albo policzyć deltę, albo na przykład rozłożyć ją na iloczyn czynników wzorem skróconego mnożenia. Taka opcja jest chyba łatwiejsza. Napiszmy, że m kwadrat minus 1 to jest inaczej ze wzoru skróconego mnożenia m minus 1 razy m plus 1. Oczywiście to musi być nadal mniejsze od zera. No i teraz łatwo widać, że miejscami zerowymi takiej funkcji kwadratowej są liczby zerujące oba nawiasy. Ten nawias pierwszy jest zerowany dla m równego 1, no a ten drugi nawias jest zerowany dla m równego minus 1, czyli to są miejsca zerowe naszej funkcji kwadratowej. Rysujemy zatem oś x-ów, w tym przypadku oś m-ów tak naprawdę. No i zaznaczamy te dwa miejsca zerowe, m równego minus 1 oraz m równego 1 i rysujemy teraz parabolę. Współczynnik kierunkowy, czyli współczynnik przy m kwadrat jest dodatni, czyli ramiona będą skierowane do góry, czyli parabola będzie wyglądała mniej więcej w taki sposób. No i teraz patrzymy, gdzie jej wykres jest mniejszy od zera, czyli gdzie jest pod osią. Ma to miejsce w tym miejscu, czyli na przedziale od minus 1 do 1, czyli zaznaczamy przedział, który jest odpowiedzią od minus 1 do 1, obustronnie otwarty, bo znak nierówności jest ostry. No i otrzymaliśmy to samo rozwiązanie, co tutaj. Tak czy siak odpowiedzią w tym zadaniu jest C.